W Warchałach łatwiej spotkać psa z kulawą nogą niż policyjny patrol, twierdzi Henryk Białkowski ze Szczytna.
No, do pierwszego włamania doszło w 2010 roku z 19 na 20 listopada. No ja to odkryłem pojechawszy, bo miałem sobie wyłączyć hydrofor i wchodzę <laughs> i szukam klucza. Szukam klucza, powiem, dobra, drzwi otwarte. No drzwi są otwarte, znaczy, że złodzieje byli, no i co? No i te, które podałem na policję, to wszystko, nie zawyżając, cena raczej bardzo umiarkowane, to wyszło 3370 zł.
Jak mówi Leszek Mierzejewski, jeden z miejskich radnych, którego złodzieje również nie oszczędzili, na domiar złego wójt w ramach oszczędności wyłączył latarnię. W ten sposób w Warchałach zapanowały egipskie ciemności.
Seria, dokładnie nie mogę określić, ale wiem, że wiele było kradzieży na Warchałach. No, włamali się do mojego domku, ale nie zginęło nic z wnętrza. Jednak uczyniono mnie do szkody, włamując się do środka.
Od stycznia tego roku mieliśmy 33 zgłoszenia kradzieży do domków letniskowych. Najczęściej są to sprawcy spoza terenu naszego powiatu.